No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Ja naprawdę chciałbym przerwać już to daily vlogowanie, ale jest tyle nowych, ciekawych zestawów, że trzeba się temu poprzyglądać. Figurka Spidermana mocno to nawiązuje do takich zestawów z lat 90. Action Figi. 258 klocków w środku. Cena katalogowa 140 zł bez grosza. Póki co nie widziałem jeszcze tego setu na Alto, no ale cały czas mi się przypomina, że powinienem uzupełnić no kryjówkę Spidermana, bo tam jest taki kostium Ultimate, ale dobra, to była dygresja. Otwórzmy, zobaczmy, co tutaj w środku się znajduje. A na tyle tego opakowania, aha, mamy podobnie taką dynamiczną grafikę. Okej, czy to będą naklejki? Czy może nadruki? Przekonajmy się. A oprócz Petera Parkera w ofercie jest również Venom oraz Miles Morales, ale więcej recenzji tego typu nie spodziewajcie się u mnie na kanale. Ja po prostu chcę zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, czy się opłaca i wydaje mi się, że Człowiek Pająk jest na tyle lubiany, że ze spokojem takie 8, 9, 10, nawet 12-latki będą kupować ten secik. Napiszcie w komentarzach, co wy w ogóle myślicie o takiej koncepcji dużych postaci. No chociażby pamiętam, było coś takiego, jeżeli chodzi o LEGO Star Wars. Ale dobra, koniec tego wspominania. Wysypmy klocuchy. Pierwszy plusik, zobaczcie, ta pajęczyna, no to przynajmniej na tym klocku jest nadrukowana. Ależ by było dobrze, jakbyśmy tutaj nic nie musieli przyklejać. To by było nawet nieco zbyt piękne. Mała, taka całkiem poręczna instrukcja. Okej, no wygląda to naprawdę zgrabnie. I czy będzie coś na tyle? Oczywiście, reklamę tych secików, o których już wcześniej wspominałem. No ten Venom wygląda całkiem, całkiem, chociaż był taki jeden zestaw, którego co prawda nie pokazałem i ten Venom, no wyglądał lepiej. No, całkiem, całkiem. Ale ten chyba też nie ma się czego wstydzić. Słuchajcie, wygląda mi to na to, że naklejek tutaj nie uświadczymy i to mi się bardzo, bardzo podoba. 260 klocków bez dwóch elementów, ale za to z jakimiś zapasowymi, to mi się wydaje, że fragment speedbuildu będzie. Ruszajmy!
Good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into To what I'm not. I have to be me 24/7. And I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Never gonna stop. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. I ain't never gonna stop. No, no. Oh, I ain't never gonna stop. Yeah. I ain't never gonna stop now, baby. Never gonna stop now, baby. Yeah, yeah, yeah. Oh, no, no, no. I ain't never gonna stop now, baby. Ooh. Never gonna stop now, baby.
A coś chyba nie działa. Muszę go tradycyjnie wziąć w łapy. I jak Wam się podoba ten model? No moim zdaniem największym rozczarowaniem są palce. Mogliby tutaj no coś wymyśleć, coś nowego, bo to wygląda przeciętnie. Zresztą tak samo jak szyja. Dobrze, że tutaj nie ma żadnych przesunięć w obrębie tych dwóch nadruków, bo byłaby tragedia. Nogi tak jakby delikatnie zbyt długie, ale to chyba nie jest wielki problem. Ogólnie chyba całkiem nieźle wybrnięto z tymi trudnymi ludzkimi proporcjami. Ten zestaw może mieć też całkiem niezły potencjał pod kątem elementów, bo wiele tutaj mamy takich odwróconych slope'ów, że wiecie, no nazywa się to po prostu inverted slope i można tutaj to przyczepić, bo study są wystające. No dobra, zaraz jeszcze go potestujemy w różnych pozach, ale pierwsze wrażenie jest całkiem w porządku, poza tymi drobnostkami typu brak szyi. No, zobaczcie, jak sobie scenicznie przyklęknął. Dość ciekawie wybrnięto, jeżeli chodzi o kolana. Jedne z ważniejszych ludzkich stawów, to niby jest ruchome, ale jesteśmy w stanie zawsze tak to poprawić, że powiedzmy wygląda to dość naturalnie. No oczywiście idealnie nie jest, ale na pewno na plus, że tutaj możemy go sobie obracać w pasie. Bardzo dobra opcja. No i oczywiście na ramienniki, a przynajmniej tak to z daleka wygląda, bo to mają być po prostu ramiona. Zapewnia to no dość dużą mobilność, ale jednak trzeba uważać, żeby to się nie odczepiło i pod niektórymi kątami widać, że tam jest przerwa. Bardzo ładnie poruszają się ręce.
Nawet jest to realistyczne, no bo w łokciu to nie możemy tak w każdą stronę wyginać, tylko właściwie do przodu i do tyłu. To inne stawy pozwalają nam różne takie konfiguracje rąk wykonać. No i tak, szare elementy, niestety nadal tego nie przemalowali, a jakby to wszystko było takie czerwone, niebieskie, mogłoby być jeszcze, jeszcze lepiej. A tutaj na stopach od spodu nie mamy gniazd, tylko po prostu jakby klocuchy. I to sprawia, że na płytce konstrukcyjnej jakoś ten pamper dużo lepiej nie stoi. O, zobaczcie, w takich dziwnych pozach można go tutaj ułożyć i jako tako byłby w stanie w takim prawie szpagacie się utrzymać. Nie jest źle, jeżeli chodzi o pozowalność, chociaż cudów tutaj nie wyczarujemy, no ale tego się raczej też spodziewaliśmy. No, ta głowa to jest dość interesujący klocek, z tego co pamiętam, to montujemy to na krzyżaka. Damy radę? Oj, nie wiem, czy za bardzo tutaj nie rozwalę tej postaci. O, taki jest sposób montażu. Na powrót dajcie mi sekundę, żeby to wszystko nareperować. Jak widać, są takie drobne elementy, które wiszą tylko na jednym, dwóch klockach i trzeba na to uważać, bo jednak taka figurka jest do dynamicznej zabawy, raczej nie pod ekspozycję na półce, chociaż do tego też się nadaje. No, w gruncie rzeczy zabawki są po to dobre, do czego my sobie wymyślimy. I jeszcze taka zabawna obserwacja. Zobaczcie, klatka piersiowa i dla porównania łydka. No, jest dopakowany, nie opuszczał dnia, kiedy forsuje się nogi na siłowni. Tak to wygląda. No te palce, wielka szkoda, że nie wymyślono czegoś nowego. Ale tak ogólnie, no nie jestem bardzo rozczarowany, bo też wiedziałem, czego się tutaj spodziewać. Plecy są trochę odstudowane, chociaż tych gniazd jest całkiem, całkiem dużo. Wydaje mi się, że w tym miejscu dałoby rady coś podczepić. Nie wiem, jakbyśmy chcieli sobie przebudować go w Iron Spidera albo coś takiego. No staram się w każdym razie z każdej strony Wam go pokazać, żebyście mieli kompletną informację, z czym się je te figurki, które zadebiutowały we wrześniu 2022. O i zwróćcie uwagę, znowu przy takim drobnym ruchu te naramienniki odskoczyły i wtedy wygląda to bardziej jak mech, a niekoniecznie jak Peter Parker. Poza nagraniem poszarpałem nieco ten model, wiadomo, żeby sprawdzić jego wytrzymałość i ta jest na całkiem wysokim poziomie, oczywiście poza paluchami, które dość łatwo odpadają, no ale to jest taki bardzo lichutki sposób zaczepu. W każdym razie chciałem Wam jeszcze pokazać tą bazę podstaw, bo zwróćcie uwagę, że to jest całkiem chudy i mały klocek. No wcześniej zazwyczaj wykorzystywano większe elementy, więc to jest jakaś taka sensowna miniaturyzacja i takie elementy mi się podobają jak najbardziej.
No i cóż, kiedy tak spoglądam na Spidermana z filmu, z komiksu, z serialu, to jednak można byłoby się pokusić o nadruk pajęczyn tutaj, na tych jakby naramiennikach, ale my wiemy, że to są po prostu ramiona. A w ogóle jakby pociągnięto również tą pajęczynę gdzieś tam na stopach, byłoby naprawdę rewelacyjnie. I tak nie jest tak źle, bo jakieś takie ciekawe ujęcia, zdjęcia można z tym Spider-Manem wykonać. No to zerknijmy sobie jeszcze na elementy zapasowe. Mamy tam z tego kompletu kilka dodatkowych pajęczyn, a także czerwono-niebieskie klocuchy. I to tyle. No powiem Wam szczerze, nie będę uzupełniał tych pozostałych action figów, dlatego że no wystarczy mi ten Spider-Man, widzę, jak to zostało zbudowane i na przykład ten brak szyi trochę odstrasza. Ale myślę, że ten zestaw jako baza pod nasze konstrukcje, z uwagi na liczbę tych wszystkich zawiasów, jest całkiem, całkiem konkretny. Jakbym miał wystawiać notę końcową, no to nie więcej niż 7 minus na 10. No za tą cenę da radę już znaleźć nieco lepsze propozycje. To co, do zobaczenia!